Medytacja jest procesem, w którym sfera świadoma naszego umysłu wycisza się na tyle, że zaczyna obserwować obiekty bądź emocje, inaczej mówiąc, w sferze nieświadomej, czyli w naszej głębi, w głębi każdego z nas.
Dla mnie medytacja to jest wycieczka gdzieś do wnętrza siebie i odnalezienie tych wszystkich rzeczy, które tak naprawdę stoją na drodze do szczęścia.
Człowiek medytując zdaje sobie sprawę z tego, że większość problemów, e, które ma, e, tworzy sobie sam.
Rozluźniamy się. Najpierw myśl. Wiele osób podejmuje praktykę medytacyjną właśnie dlatego, że mają poważne problemy ze zdrowiem.
Zachorowałam bardzo ciężko, był to rak. Mimo że dbałam o swoje zdrowie fizyczne, odżywiałam się możliwie naj, naj, najlepiej, e, uprawiałam sport, zaniedbałam swoją psychikę i prawdopodobnie to było przyczyną, że moje ciało dostało od psychiki sygnał, że coś ze sobą trzeba zrobić.
Często powtarzam, że medytuje umysł, ciało i system energetyczny mają jak najmniej przeszkadzać.
No, rezultaty są świetne, bo wszystkie badania kontrolne wypadają bardzo dobrze. No i jest zmieniona moja psychika.
Zauważyłam, że jestem dużo bardziej spokojna, że e, dużo mniej rzeczy mnie denerwuje.
Rozluźniamy głowę. W procesie medytacji otwieramy się na ogromne bogactwo doznań płynących z naszego wnętrza. Istotne jest, żeby być naprawdę otwartym i naprawdę spokojnym.
Mam dużo lepsze i inne relacje z ludźmi oraz zupełnie inne podejście do życia.
Bardzo wielu osobom polecam medytację jako najlepszy sposób na nerwicę, stres, pogubienie. Jak się uspokoi umysł, to dużo łatwiej jest żyć.
Medytację zaczęłam y, praktykować, bo po prostu zorientowałam się, że jestem za bardzo zapędzona w, w życiu, jakby y, zestresowana.
Kręgosłup, z góry na Istotne jest, żeby uczyć się medytacji z nauczycielem, do którego mamy zaufanie. Tu trzeba zdać się na intuicję.
Trafiłam zupełnie przypadkiem tutaj do Fundacji Fundament i uznałam, że to jest, to jest miejsce dla mnie.
Jest wiele technik medytacji oczywiście, wiele szkół, wiele metod. W każdej jednak z nich doprowadza się do miejsca, w którym świadomość jest wyciszona, odwraca się od bodźców dos- dostarczanych przez zmysły, od bodźców zewnętrznych. Zwraca się nasza świadomość, można powiedzieć nasz rozumny umysł, czy rozumna część naszego umysłu, zwraca się do wnętrza.
Poczułam, że coś się we mnie zmienia, że mm, zaczynam lepiej rozumieć siebie, lepiej rozumieć swoje emocje. Zdałam sobie sprawę z, z jakichś tam problemów, z których sobie nie zdawałam sprawy i, i zobaczyłam, że to jest dobra droga. To, co dla mnie jest najważniejsze w medytacji, to to, że um, mamy możliwość stanąć twarzą w twarz ze sobą, ze swoimi emocjami, e, uczuciami e, i lepiej poznać siebie.
Tutaj w ośrodku nie spotkaliśmy się jeszcze z tym, żeby ktoś lewitował, natomiast na wszelki wypadek wszyscy siedzimy na miękkich poduszkach.